No cześć. Dzisiaj mamy taką robótkę fajną, fajną, no nie wiem czy fajną, ale dosyć rzadko spotykaną. Klient sobie zażyczył wymianę złącza SATA w napędzie, w napędzie, w nagrywarce Blu-ray. Więc będziemy dzisiaj naprawiać taki napęd. Proszę bardzo, to jest L G. Nagrywarka Blu-ray. I macie tutaj, zobaczcie, złącze SATA. I to złącze SATA sygnałowe jest wyłamane po prostu. Klient twierdzi, że to często się zdarza, że u jego, jego, jego kolega ma podobny napęd i też wyłamał ten, to złącze sygnałowe. Ja wam powiem szczerze, że chyba raz w życiu się spotkałem z wyłamanym takim złączem. Nie wiem, kto ma takie ręce kowalskie, może się komuś w sumie to udaje często uszkodzić. Ale jeszcze mi nie udało się wyrwać tego języczka z SATA. No dobra. To do roboty, rozkręcamy tego pacjenta. Tu za wiele w takim napędzie to nie ma. To są troszeczkę nowsze napędy. Kiedyś w takim napędzie to płyta główna zajmowała całą powierzchnię tego, tej obudowy. A teraz patrzcie, macie tylko taki mały sobie sterowniczek, pewnie firmware, jakiś procesorek. O, laser oczywiście różni się, bo jest z Blu-ray, tak? Patrzcie, fleksy są tylko do wypięcia. Ja sobie te fleksy delikatnie wypnę. Widzę, że to będzie szybka robótka. Jeden flex, drugi flex. No wyłaź maleńki. Chyba muszę wziąć inną pensetę, bo ta za, za mały ten ma. O. Cyk. Zaczepy. Patrzcie, jeden zaczep i jeszcze jeden flex. A od spodu? A nie, słuchajcie. Nie jest tak łatwo. Tu od spodu jest jeszcze jeden flex. I cyk. Od samej optyki. Przyklejony chyba. O. I mamy elektronikę wyciągniętą. To na razie sobie odłożę. To nam nie będzie potrzebne. Zajmiemy się tym złączem. Złącze trochę aż wbite. Patrzcie, te piny aż się cofnęły. Także tu musiała być jakaś siła przyłożona, mocniejsza, większa.
Nie wiem, nieważne. To tutaj jest ten języczek jest wyłamany, więc to całe złącze idzie out. To trzeba po prostu wylutować. Bez gadania. Popatrzcie sobie tutaj od spodu. Podgrzałem te punkty i zwykłym takim odsysaczem odessałem ten materiał z tych otworów i pozostały mi tylko te piny tutaj na płycie. Tutaj nadałem trochę pasty, zadałem pasty i dałem trochę e, spoiwa z ołowiem, z zawartością ołowiu i teraz to po prostu podgrzeję delikatnie hotem i to gniazdko nasze, to, to stare, to bo to gniazdko idzie na straty, to jest to wyłamane. Powinno nam ładnie wyjść. Ja tutaj mam trzecią rękę, zaraz sobie tutaj złapię i odpalę zaraz hota. Temperatura na hocie trzysta sześćdziesiąt dziewięć stopni. Trzeba to grzać w ten sposób. Trzeba to po prostu, ta energia cieplna musi zostać pochłonięta przez tą płytkę. Płytka też jest dosyć słabej jakości, bo to są te płytki takie jak w tych starych radyjkach, taka bakielitowa. I nie chciałbym, żeby ją tutaj popaliło. To gniazdo idzie i tak w odstawkę, to jest to uszkodzone gniazdo. Mam nadzieję, że zaraz nam się to gniazdo tutaj ruszy i będziemy mogli je szybko sobie stąd zabrać. Ta cyna tutaj już zaczyna się ładnie nam rozpływać. Najważniejsze, żeby nie uszkodzić nadruku. Wtedy będzie problem. O, już idzie powoli? Czy nie idzie? Trzyma nam jedna strona. Op, proszę bardzo. Poszło. Super. Nie było tak źle. Teraz to lutowię, ten nadmiar zabierzemy sobie lutownicą. A potem oczywiście wszystko tutaj poczyścimy plecionką. Mamy tutaj przygotowaną, ale szczyścimy sobie jeszcze ten materiał tutaj na tych padach. Ja tutaj troszeczkę pasty dam. Nie za wiele. W sumie topnik mam w samej, w samej plecionce, ale tutaj jeszcze trochę zadamy tego topnika, niech tu będzie.
Dobra plecionka to podstawa. Dobra, i jedziemy. Jeden za drugim. Tu będzie momencik. Jedna strona poszła. I druga strona. Jeszcze poprawię. Ok. To wyczyszczę sobie tutaj. Ok, mamy gotowe. Gotową płytkę do montażu nowego gniazda. Nowego, nowego używanego. Bo sobie wziąłem to gniazdo z wylutu. Z innej, z innego napędu. To jest nagrywareczka Blu-ray, więc tutaj jest troszeczkę inaczej. Tamten napęd i tak nie domagał. Tu są te otwory montażowe, jeszcze czyszczę. Ten montaż jest przewlekany tutaj. Tutaj to, to trzeba zastosować takie gniazdo. Ja mam tu takie gniazdo, to jest to oryginalne, uszkodzone. A ja mam gniazdo, teraz wam pokażę, jakie ja mam gniazdo. Mam dokładnie takie samo, tylko te piny do montażu, one są, zobaczcie, szerokie i są do montażu powierzchniowego. I trzeba będzie coś wymyśleć tutaj. Ma te piny po prostu wyprostuję i one muszą po prostu wejść, przejść na drugą stronę, bo tutaj będziemy je, tutaj od drugiej strony się je dopiero montuje, czyli lutuje się dopiero z drugiej strony. Z góry nie ma możliwości przylutowania tego, bo tu jest nadruk, tu są ścieżki, zobaczcie. Spróbuję sobie jakoś poradzić. Myślę, że sobie poradzę. Myślę, że damy radę, ale zobaczę, czy to... Czy nie będę musiał wymienić tych blaszek po prostu. Czy nie wykorzystam tamtych blaszek z tamtego złącza. No trochę rzeźba będzie. Słuchajcie, tu od spodu, bo tych łapek po prostu tutaj nie mogłem zamontować, bo to jest, tak jak powiedziałem, druk przewlekany. Gniazdo pasuje idealnie.
Ale myślę, że to gniazdo po prostu przykleję porządnym klejem dwuskładnikowym do płytki, a potem przylutujemy sobie tutaj te piny, tak? Myślę, że to będzie no, najlepsze rozwiązanie, żeby to było czyste, schludne. Poza tym tutaj nie można za wiele na, naokoło dać kleju czy, czy czegoś innego, bo to potem ta elektronika wchodzi jakby w takie korytka i tutaj nie ma miejsca tu naokoło. Więc zrobimy to taką metodą. Innego złącza niestety nie mam, to złącze też jest z wylutu. Generalnie nie robię nigdy takiej rzeźby, ale dzisiaj jestem zmuszony. Nałożymy taki klej. To jest dwuskładnikowy. Nie za dużo, bo go trochę za dużo zrobiłem. I przykleimy nasze gniazdko. Trochę tu, trochę tu. I pyk, a potem to polutujemy. I trzeba poczekać, aż to się utwardzi. I patrzcie. Czekam już sobie od piętnastu minut. Tu po, po bokach jeszcze dałem troszeczkę nadatek kleju, żeby to się trzymało lepiej. Ale ogólnie to jest rzeźba. Ja czegoś takiego nie lubię, <laughs> ale mówię, tak jak powiedziałem przed chwilą, jestem do tego zmuszony. Mam taki ścisk i zostawię sobie to powiedzmy na dwie trzy godzinki. Potem polutujemy te piny po prostu w środku. Ok, już nam kleik stwardniał. Trzyma się jak kamień. Dobra, i nakładamy ten topnik. Szukałem mojego skrobaczka. Troszeczkę tego topnika. Albo i więcej. Ale i tak to potem wyczyszczę. I będziemy jechać pin po pinie tutaj. Tu macie widok pod mikroskopem. I sobie pojedziemy pin po pinie.
Jeden za drugim, nie za szybko. To ma się porządnie tutaj trzymać. To jest strona sygnałowa, zdaje się. Tak. A zaraz będzie lutowanie od strony zasilania. O, to takie porządne gluty dałem. Nic z tego nie rozwali. I idziemy teraz w zasilanie. Tu może być troszeczkę trudniej. Wszystkie piny muszą być załapane. I tak krok po kroku. Mamy jeszcze ile? Sześć pinów. I ostatnie trzy. I wszystko w temacie. A jeszcze popatrzę sobie tutaj. Ok. Kończę zabawę z tym napędem. Patrzcie, już to polutowałem. Te piny. I trzeba będzie to złożyć do kupy. Napęd wygląda w ten sposób. Dojść do tego tutaj do środka, żeby te, ten flex tutaj wpiąć. To też jest takie dojście gówniane.
Fleksy się wpina z drugiej strony, czyli odwrotnie, czyli tak. Tak muszę go wpiąć. Nie wiem, może w ten sposób. No, chyba tak by było najlepiej. O. Teraz brakuje mi drugiej ręki. Super. A zapinkę. Cyk. O. Teraz następny pod płytę główną. Bo tak, bo tak to jest skonstruowane. Druga strona flexa jest polutowana z tej strony, więc odwrotnie tego nie zrobię. I już prawie, teraz to już jest z górki. Teraz sobie załączymy tego. To jest flex od silnika, od zespołu silniczków. Zatrzask i ostatni flex. I siedzi, popatrzcie, i tutaj nawet śrubek nie potrzeba. Bo ta śrubka tutaj to jest jeden z tych czterech od obudowy. Termopad na MOSFETy, termopad na sterownik silników i zamykamy obudowę. I cóż, napędzik zrobiony. Dzięki za oglądanie. Jeszcze go sobie przetestuję. Na razie, cześć, hej.